Cześć, czy wy też kiedyś mieliście tak, że ilekroć coś robicie, to ciągle wam to nie wychodzi, mimo że się staracie? No to u mnie jest coś podobnego. Na zajęciach z Laboratorium Technik Cyfrowych właśnie tak jest, że ja w mojej grupie <laughs> ilekroć mamy jakieś zadanie, to z, albo kable nie działają, to zwykle nie działa, albo y, tam część układu nie działają, albo cały układ nie działa. Na przykład dwa tygodnie temu, co prawda wtedy mnie nie było, bo byłem chory, <laughs> ale w ogóle okazało się, że cały układ nie działał. I to się chyba zdarzyło tylko nam, bo inni <laughs> robili na tym układzie i kurczę, u nich działało, także to w ogóle było takie X D. Mm. No, w każdym razie w tym tygodniu się coś zmieniło. W tym tygodniu zrobiliśmy wszystkie pięć zadań, było pięć zadań i zrobiliśmy wszystkie pięć zadań w tydzień. A normalnie to kurczę połowę robiliśmy w dwa tygodnie, także jakiś, jakiś game changing czy coś w tym stylu, no. Po więcej ciekawostek zapraszam na mój kanał. Cześć!